Witajcie, kochani słuchacze wspaniałości z nieba. Co trzeba zrobić, żeby być szczęśliwym człowiekiem? Odpowiedź na to pytanie znajdziemy na samym początku Księgi Psalmów, w psalmie numer jeden. Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą bezbożnych, nie wkracza na drogę grzeszników i nie przebywa w towarzystwie szyderców, lecz raczej upodobał sobie bojaźń Jahwe, a nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Podobny jest do drzewa zasadzonego nad strugami wód, które przynosi owoc w swoim czasie i którego liście nie więdną. Szczęście mu się też we wszystkim, czego się podejmie. Nie tak się dzieje z bezbożnymi. Podobni są do plew, które wiatr rozwiewa. Tak więc bezbożni nie ostoją się w sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Jahwe bowiem czuwa nad drogą sprawiedliwych, droga bezbożnych natomiast prowadzi do zguby. Nasze życie jest drogą, a każda droga ma początek i koniec. Takie życie człowieka ma początek, narodzenie i koniec, śmierć. Ono jest w ciągłym ruchu, a tego ruchu my nie jesteśmy w stanie zatrzymać. Nie mamy takiej mocy, aby zatrzymać życie, ale z pewnością możemy naszemu życiu wybrać kierunek. A życiowe kierunki mamy tylko dwa: droga sprawiedliwych i droga bezbożnych. Droga sprawiedliwych to Jezus, droga bezbożnych to szatan. Jedna droga jest wąska, która prowadzi do życia, a druga szeroka, która jest kłamliwa. Na pewno nie umrzesz, mówił wąż do Ewy, i prowadzi do śmierci. Patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś też nakazuję ci miłować Pana, Boga Twego, i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego polecenia, prawa i nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan, Bóg Twój, będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu.
Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię, kładąc przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo, miłując Pana Boga swego, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego. Bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać przodkom twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Jest napisane w pierwszej księdze Mojżeszowej w trzydziestym rozdziale, wersy od piętnastego do dwudziestego. A więc są tylko dwie drogi, między którymi człowiek ma wybór. Dwie ostateczne mety, do których może dojść. To jest ten jedyny moment w życiu człowieka, gdzie on jeszcze ma wolną wolę, gdzie on może sam wybrać, kiedy usłyszy głos Pana. Albo jesteśmy Bogu posłuszni, albo ukazujemy Jemu swoje nieposłuszeństwo. Albo wybieramy kierunek zasadniczy ku Bogu, ku pełni życia, albo nie i kierujemy się w stronę przepaści. A więc kto wybiera prawo Boże jako drogowskaz dla swojego życia, ma opiekę Bożą w swoim życiu. A ci, którzy odrzucają przykazania, idą na zatracenie. To jedna z najpoważniejszych prawd dla życia ludzkiego. Ten psalm w niektórych tłumaczeniach Biblii nazywają los sprawiedliwych i bezbożnych lub dwie drogi życia. A więc człowiek do wyboru w swoim życiu ma tylko dwa wyjścia. Trzeciego nie ma. Psalm ten podkreśla konieczność zdecydowanego odcięcia się od zła, a jednocześnie ostrzega, że zło ma siłę przyciągania. On też ostrzega nas, że człowiek decydujący się na uległość złym skłonnościom nie pozostaje sam, a wchodzi w społeczność złych. Co więc człowiek powinien wiedzieć dla własnego dobra w swoim życiu, jest napisane właśnie w psalmie. Co uczyni jego szczęśliwym i że to jego życie będzie obfitowało w dostatek. Ano właśnie ten tylko człowiek będzie szczęśliwy, który upodobał sobie bojaźń Pana, a nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Bo chce znać wolę swojego Boga i zgodnie z nią postępować w swoim życiu.
Więcej dla naszego życia nam nic nie potrzeba. Jakie mądre to słowa psalmu. One nas tu i teraz zachęcają, aby my nieustannie czytali i studiowali Słowo naszego Pana. Ile ludzi na świecie chodzi i szuka odpowiedzi na pytanie, które zadał Piłat ponad dwa tysiące lat temu. Co to jest prawda? A odpowiedź na to pytanie nie jest schowana nie wiadomo gdzie. Ona jest w księdze, która zwie się Biblią. Wystarczy ją wyciągnąć z biblioteki swojej i zacząć czytać i studiować. Nie wystarczy mówić, że wierzę w Boga. Jeszcze potrzebujemy wierzyć Bogu. A żeby Jemu wierzyć, trzeba znać Jego Słowo. A co to jest bojaźń Pana? Dla człowieka niewierzącego jest to strach i obawa przed Bożym sądem i śmiercią. Ale dla osoby wierzącej jest to zupełnie coś innego. Bojaźń Pana dla człowieka wierzącego wiąże się przede wszystkim z poważaniem Boga. Człowiek wierzący oddaje cześć Bogu z szacunkiem i w poczuciu odpowiedzialności wobec Niego. Bojaźń Pana nas wierzących pobudza do całkowitego poddania się naszemu Stwórcy. Początkiem mądrości jest bojaźń Pana. Wszyscy, którzy ją okazują, są prawdziwie mądrzy. Psalm sto jedenasty, wers dziesiąty. Jeśli nie zrozumiemy i nie pojmiemy, kim jest Bóg i co to jest bojaźń Boża, nie będziemy mieć prawdziwej mądrości i nigdy nie zrozumiemy, że Bóg jest święty, miłościwy i sprawiedliwy. Podstawą dochodzenia za Bogiem, służenia Jemu, a także kochania Boga jest właśnie bojaźń Pana. Człowiek, który jest posłuszny Bogu i nie ma nic wspólnego z bezbożnymi, grzesznikami i szydercami, jest porównany w tym psalmie do zielonego drzewa, który jest zasadzony nad strumieniem wód. Tylko człowiek sprawiedliwy jest w pełni szczęśliwy, ponieważ jego upodobanie w bojaźni Bożej i studiowanie Słowa Bożego przynosi owoce. I taki człowiek rodzi te owoce zdrowe, bo pojawiają się we właściwym czasie.
Posłuszeństwo Bogu prowadzi do pełni życia i do szczęścia. Błogosławiony człowiek. Tajemnicą tej pewności jest zdrój żywych wód zasilający korzenie tego drzewa. I dusza ludzka też ma korzeń, którym czerpie siłę z nieustającego źródła Bożego. Przez wiarę i modlitwę człowiek zanurza swe życie w tym strumieniu, którym jest działanie Ducha Świętego. Cechą pełni życia sprawiedliwego jest jego owocność. Wbrew niesprzyjającym warunkom, gdy wszystko wokół schnie i marnieje od żaru słońca. Człowiek, który jest zakorzeniony w Bogu, niezależny jest od okoliczności zewnętrznych. Więc kto trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim, to ten przynosi owoc obfity. Bez Boga my nie jesteśmy w stanie nic dobrego zrobić. Ale nie tak jest z bezbożnymi. Ci w tym psalmie przyrównani są do plew, produktu bezużytecznego i bezwartościowego. Podczas młócenia zboża plewy razem z ziarnem są podrzucane do góry. Robi się to w przywiewnej stodole lub na podwórzu, gdzie jest, jest wyrobione klepisko, mocno ubita ziemia. Podczas takiego młócenia plewy zostają porwane i uniesione przez wiatr. Ciężkie ziarna spadają na ziemię. I tak będzie z bezbożnymi, których autor psalmu przyrównuje do plew. Nie ostoją się w sądzie, bo się okaże, że nie są zakorzenieni w Bogu, że oni są po prostu nicością i całkiem bezużyteczni. A więc w zgromadzeniu sprawiedliwych nie ustoją się ani bezbożni, ani grzesznicy. Bóg otacza troską drogę sprawiedliwych, bo to jest Jego droga. On ich otacza swoją opieką, patrzy na nich z miłością. Żadnej relacji z Bogiem nie posiadają bezbożni i w tym jest istota zatracenia. Bezbożni idąc tą drogą zaginą, chociaż za życia czynili tyle hałasu i wszędzie ich było pełno.
Jahwe miłuje bowiem sprawiedliwość i nie opuści swoich wiernych. Bezbożni na wieki będą wytępieni, a potomstwo grzeszników będzie wyniszczone. Psalm trzydziesty siódmy, wers dwudziesty ósmy. Życie człowieka bez Boga jest nic nie warte i skazane na przegraną. Kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście.